Szczęśliwy naród wybrany przez Pana, błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei pokładanej w Tobie. Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Alleluja, alleluja. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Alleluja, alleluja.